Witajcie już w szóstym odcinku naszej akcji Gotuj z Kurierem. Dzisiaj przygotujemy specjalnie dla Was potrawę z kolejnej naszej kategorii, czyli dynia. Będzie to zupa z dynią i z zieloną soczewicy, ale nie będzie to zupa krem. Najpierw idziemy na zakupy do Stokrotki. Ok, jesteśmy już po zakupach. Przyjechaliśmy do Grand Hotelu Lublinianka. Właściwie gotujemy na patio tego przepięknego hotelu, a gotujemy potrawę pani Pameli, czyli zupę z dyni z zieloną soczewicą. Pozwoliliśmy sobie tutaj o małą zmianę, dorzucimy mięso do tej zupy, mimo że w oryginalnym przepisie nie ma tego składnika. Chcemy, żeby była ta zupa bardziej sycąca. Doprawimy to konkretnie przyprawami, aby była jeszcze rozgrzewająca, bo mamy taką porę roku, że taka zupa akurat nam się przyda. Bazą naszej zupy będzie oczywiście dynia. Mamy tutaj również dynie dekoracyjne, możecie ich użyć, ale my użyjemy tej dyni. Do tego wykorzystamy również seler, korzeń pietruszki, marchew, paprykę, cebulę, soczewicę, mleczko kokosowe i przyprawy takie jak liść laurowy, imbir mielony, curry, paprykę słodką, paprykę ostrą, koncentrat pomidorowy. Również będziemy potrzebowali oczywiście oleju. Doprawimy również tą całą potrawę czosnkiem i właściwie tyle. Najpierw musimy zająć się naszą dynią. Można generalnie próbować takim obierakiem ją skrobać, ponieważ ta skórka jest dość twarda. Natomiast ja wolę użyć do tego noża i zaraz Wam pokażę, jak się do tego zabrać. Krojenie dyni zaczynamy od tego, żeby sobie zrobić solidną podstawę, czyli najpierw musimy ją tutaj przekroić oraz od drugiej strony, a później będziemy to kroić tak, jak się mniej więcej filetuje pomarańcze. Nie wiem, czy widzieliście, zaraz Wam tutaj wszystko pokażę. I pamiętacie z poprzedniego odcinka, żeby prawidłowo trzymać nóż, przy takich właśnie produktach, które są twarde, jest to niebezpieczeństwo, że ten nóż Wam się gdzieś prześli-, ześliźnie z ręki, więc generalnie starajcie się właśnie w ten sposób, stabilnie i nie będziecie mieli obawy, że coś Wam się stanie z ręką. Ok, nasza dynia jest stabilna, tak, widzicie? Teraz zaczynamy takimi ruchami ściągać naszą twardą skórkę.
Wystarczy do połowy, później sobie ją przekręcimy i dokończymy. Tak obraną dynię teraz przekroimy na pół i zwykłą łyżką stołową wydrążymy środek. Tak wygląda dynia obrana i wydrążona. Teraz musimy to pokroić na dość grube plastry, a później w kostkę. Dynia właściwie nie jest jakimś bardzo y, twardym produktem, więc starajcie się, żeby ta kostka była naprawdę gruba. Będzie ją naprawdę czuć w tej naszej zupie. Nasz główny składnik zupy, czyli dynia, pokrojona już jest w kostkę grubą, natomiast pozostałe warzywa pokroimy w nieco drobniejszą kostkę, nawet jeśli one nam się rozpadną w tej zupie, fajnie, bo po, ponieważ nam to zagęści całą zupę. Wszystkie nasze warzywa są już przygotowane w miskach. Dynia oraz marchew, seler, pietruszka, korzeń, cebula, czosnek, który również pokroiliśmy w bardzo grube kawałki, jak na czosnek. I tak jak wspomniałem, w oryginalnym przepisie nie ma mowy o mięsie w przepisie pani Pameli, natomiast my tutaj użyjemy dzisiaj karkówki. Śmiało możecie użyć łopatki bądź szynki, coś co może się długo dusić w jednym garnku. Wybrałem mięso, które specjalnie jest przerośnięte tłuszczem, ponieważ tłuszcz jest nośnikiem smaku, a będziemy używali tutaj wielu przypraw, no i sam aromat naszych warzyw. Chcemy, żeby to wszystko było związane właśnie dzięki tłuszczowi, który mamy tutaj w wieprzowinie. Pamiętajcie, jak smażycie mięso, to musicie mieć mocną temperaturę, wysoką temperaturę w waszym garnku czy patelni. Jeśli nie ma temperatury, to nie ma koloru. Jeśli nie ma koloru, to nie ma smaku. Pamiętajcie o tym. Do smażenia naszej, naszej karkówki wystarczy tak naprawdę zwykły olej rzepakowy. Nie potrzebujemy tutaj używać jakiejś oliwy drogiej, bardzo aromatycznej. Nam chodzi, aby to był tłuszcz neutralny w smaku, abyśmy poczuli te wszystkie przyprawy oraz aromat naszych warzyw. Jeśli macie dużo mięsa do obsmażenia, tak jak ja tutaj, podzielcie sobie to na dwie, trzy partie, smażcie to etapami, bo inaczej jak wrzucicie wszystko naraz, zacznie to wam się dusić, nie uzyskacie tego fajnego koloru i tego aromatu z mięsa. Ok, prawie skończyliśmy już smażyć całe nasze mięso. To jest ostatnia, trzecia już partia. Tutaj na dnie naszego garnka zostało mnóstwo takich, no można powiedzieć, przypalonych kawałków mięsa, ale tutaj jest mnóstwo smaków w tym, dlatego to zostawiamy i dorzucamy nasze warzywa. Warzywa jak puszczą sok, sprawią, że to wszystko nam się oderwie od spodu i odda nam cały aromat do naszej zupy. Ognia w tym, w tym momencie nie zmniejszamy. Chodzi o to, żeby ta temperatura cały czas mocna była w naszym, w naszym garnku. Teraz śmiało możemy dodać naszych, nasze przyprawy. Liść laurowy. Myślę, że im więcej, tym lepiej. Chcemy, żeby to naprawdę było aromatyczne.
Imbir doda nam mocy. Myślę, że możemy nawet dodać solidną łyżeczkę curry, która jest tak naprawdę mieszanką przypraw i jest bardzo aromatyczna. Papryka ostra i papryka słodka. Przemieszamy to wszystko, zalejemy to wodą, damy na już troszkę mniejszy ogień, przykryjemy to folią i poczekamy, aż wszystko nam zmięknie. Teraz etap kolejny, czyli dolewamy to tego wodę. Musimy poczekać, aż ponownie to się zagotuje, a żeby było szybciej, to użyjcie przykrywki, albo tak jak ja, folii. Ok, po mniej więcej dziesięciu do piętnastu minutach możemy do naszego garnka dodać soczewicę zieloną oraz w końcu nasz główny składnik, czyli dynię. Ok, po około jakichś dwudziestu do trzydziestu minutach, kiedy już warzywa są naprawdę miękkie oraz mięso, pora na przyprawienie solą i pieprzem. Zaraz po tym dodamy nasz koncentrat pomidorowy. Podgrzejemy to. Na koniec dodamy mleczko kokosowe oraz dużą garść lubczyku. Ok, nasza zupa już jest prawie gotowa, jest przede wszystkim aromatyczna, jest doprawiona solą i pieprzem. Teraz potrzebujemy dodać nasz ostatni składnik, czyli mleczko kokosowe. Ile? Tyle, ile uważacie. Jeśli dodacie go więcej, będzie zupa słodsza, będzie mniej aromatyczna, także sami znajdźcie ten złoty środek. Nasza zupa już jest gotowa, czeka na moment wyłożenia na talerz. Do tej zupy podamy grzanki, grzanki czosnkowe z chleba, nie byle jakiego, z chleba, który jest wpisany na listę produktów tradycyjnych, a jest to chleb z Ludwina, który jest wypiekany nieprzerwalnie od ponad czterdziestu lat w gminie Ludwin. Wystarczą nam tutaj dwie grzanki tak naprawdę. Na małą patelnię mamy już rozgrzany olej, ten sam olej, którego używaliśmy wcześniej do podsmażenia naszych warzyw i mięsa. Obsmażymy to z dwóch stron i dopiero później natrzemy te grzanki naszym czosnkiem. Możecie czosnek przecisnąć przez praskę i tą pastą taką natrzeć nasz, wasze grzanki. Możecie też zrobić inną rzecz, mianowicie nakroić czosnek i zrobić z tego taką drobniutką krateczkę i później tym tylko natrzeć samą grzankę z wierzchu. Nie będzie tak bardzo intensywny ten smak czosnku na naszej grzance.
To jest efekt naszej pracy, naszego gotowania dzisiaj. To dzięki przepisowi pani Pameli, czyli zupa z dynią oraz soczewicą zieloną, z naszym małym dodatkiem, czyli z, z karkówką i z grzankami z chleba z Ludwina, z czosnkiem. Jest to mega rozgrzewające i na pewno syte danie, akurat na taką jesienną pogodę. Także zapraszam wszystkich do zrobienia tego, tego dania w własnych domach, a już za chwilkę powiem, co w następnej kategorii Was czeka. Dzisiaj skończyliśmy nasze gotowanie w Grand Hotelu Lublinianka. Serdecznie dziękujemy gospodarzom za umożliwienie nam gotowania właśnie w tym fajnym i historycznym dla Lublina miejscu. Ja w tym miejscu również zapraszam już do przesyłania kolejnych przepisów w następnej naszej kategorii, czyli dania jednogarnkowe. Postarajcie się jakieś fajne zupy, kremy, gulasze, coś, co uwielbiacie, co kochacie jeść, co jest łatwe w przygotowaniu w jednym garnku. Pamiętajcie, dużo nagród od naszych partnerów. Gotujcie razem z kurierem.